Dzień dobry. Dzisiejszy odcinek poświęcimy budżetowaniu. Po co robimy budżetowanie? Jak w Państwa organizacji wygląda budżetowanie? Czy budżetowanie pomaga lepiej kontrolować koszty? W każdej organizacji budżetowanie to fundament lepszego zarządzania finansami. Dzięki budżetom możemy lepiej kontrolować wydatki, a co za tym idzie, pilnować i monitorować koszty, a na koniec osiągać nasze cele biznesowe. Natomiast najważniejsze pytanie, jak to zrobić dobrze? Jak systemy informatyczne albo w ogóle wdrożenie tego typu rozwiązania może nam pomóc, aby nie pracować na Excelach. W dzisiejszym odcinku pokażemy Państwu, jak stworzyć budżet krok po kroku, bo wiadomo, budżety możemy mieć na poziomie całej firmy, możemy mieć budżety projektowe. W firmach, w których wdrażamy budżetowanie, dzielimy budżety na budżety albo projektowe, albo na poziomie całej firmy. Jak, jak zaczynamy proces budżetowania? Co jest w ogóle pierwszym krokiem? Pierwszym krokiem jest prognozowanie. I jak prognozujemy? Jeżeli mamy budżet projektowy, wówczas prognozujemy na podstawie danych historycznych i budżetów projektów, które już wykona- wykonaliśmy. Jeżeli mamy budżet firmy, bardzo często bierzemy budżet z zeszłego roku, weryfikujemy, jak wyszło nam historycznie wykonanie tego budżetu i nanosimy na, nie, na niego poprawki. W systemie Enovatio natomiast możemy bardzo łatwo zweryfikować te dane historyczne i bardzo łatwo utworzyć budżet na kolejne lata. Tutaj przechodzimy już do systemu. Przykładowa lista budżetów, które realizujemy w danej organizacji, to po pierwsze są budżety projektowe. Na nich nie będę się dzisiaj skupiał. Natomiast to, na co chciałbym spojrzeć i Państwu pokazać, to budżet całej firmy. I widzimy, że po pierwsze zaplanowaliśmy po stronie kosztowej dwieście szesnaście tysięcy na poziomie prognozy, czyli planowania, ale to będzie już od razu Państwu powiem temat kolejnego odcinka. Widzimy, że w czasie rzeczywistym możemy monitorować, czy mamy już jakieś planowane wydatki, czy mamy już koszty na poziomie faktur. W trakcie dzisiejszego odcinka skupimy się na budżecie firmy. W ramach tego budżetu firmy już widzimy, że zaplanowaliśmy dwieście szesnaście tysięcy po stronie planu, ale widzimy także, że weszły nam już w czasie rzeczywistym zamówienia i faktury. To będzie temat kolejnego odcinka, natomiast już w tym momencie robię zajawkę, żeby Państwa zachęcić do obejrzenia.
Co my zobaczymy, w jaki sposób uzupełnimy dany budżet? Podstawą dobrego budżetowania w firmie jest odpowiednia kategoryzacja kosztów. Na przykładzie tego budżetu pozwoliliśmy sobie dodać przykładowe koszty. Po pierwsze, w każdej firmie jest energia, koszty biurowe, telefony, internet, usługi prawne, biuro rachunkowe, jeżeli nie ma księgowości wewnątrz i marketing. Dane pozycje kosztowe możemy przydzielić do odpowiednich kategorii kosztowych. Dzięki temu będziemy mogli w bardzo łatwy sposób analizować, i to jest bardzo ważne, w jaki sposób koszty układają się na poziomie mojej organizacji. I co ja zaplanowałem? Po pierwsze zaplanowałem, że na poziomie energii planuję wydać w przyszłym roku, bo budżet, który założyliśmy, jest to budżet roczny. Zakładamy na poziomie planu na energię wydanie dwanaście tysięcy. No nawet przy małej czy mikrofirmie dwanaście tysięcy na energię może być niewystarczające. To wszystko zależy od tego, w jaki sposób korzystamy z tej energii. I tutaj po pierwsze dwanaście tysięcy na poziomie planu i po tysiąc złotych w każdym miesiącu. Dokładnie w taki sam sposób rozbiliśmy resztę kategorii kosztowych, że na poziomie, na poziomie planu mamy określoną kwotę, ona wynika z ilości dwanaście, czyli że budżetujemy na dwanaście miesięcy po trzy tysiące, trzydzieści sześć tysięcy i w każdym miesiącu po trzy tysiące. W ramach budżetowania możemy mieć niezliczoną liczbę kategorii kosztowych. Oczywiście to jest tylko kwestia, w jaki sposób Państwo budżetujecie. Niektóre firmy budżetują na kategoriach głównych tylko, niektóre firmy też, do których przychodzimy, kategoryzują i budżetują bardzo szczegółowo. To też jest bardzo często związane z tym, czy to jest firma prywatna, czy to jest firma z organizacja publiczna. Przy organizacjach finansowanych z budżetu państwa dochodzi nam też prawo zamówień publicznych i kontrola. Mamy tutaj już zdefiniowany budżet, ale powiedzmy brakuje nam jeszcze jakiejś pozycji. Dodajmy pozycję budżetową. Dodajemy usługi, wybieramy usługi. Powiedzmy, że tutaj będzie cztery tysiące złotych razy dwanaście. Zapisz, zamknij. Mamy kolejną pozycję budżetową. Natomiast to, co Państwo widzicie, mamy pozycję budżetową zaplanowaną na czterdzieści osiem tysięcy, natomiast nie rozpisaną jeszcze w okresach. Jak możemy to zrobić bardzo szybko i łatwo? Wybieramy opcję w systemie, rozpisz od stycznia do grudnia dwadzieścia pięć, zapisz, zamknij. Pojawiło nam się w każdym miesiącu cztery tysiące złotych. Ja po prostu podjąłem decyzję, że rozpisuję porówno po cztery tysiące złotych. I dokładnie tak jak tutaj Państwo widzicie, czterdzieści osiem tysięcy na poziomie globalnym i cztery tysiące już w poszczególnych miesiącach, luty, styczeń.
Niezależnie od, od systemu, czy jest to Excel, czy taki system budżetowy jak Enovatio, zawsze usłyszycie pytania. Dlaczego wydatki przekroczyły budżet? Czy to odchylenie tymczasowe, czy to wymaga od nas pewnej interwencji? Nie możemy patrzeć na system budżetowania jako odizolowane rozwiązanie od reszty organizacji. Zawsze tego typu organi- rozwiązania powinny być iść w parze, tak jak na przykład w przypadku naszego rozwiązania, z systemem obiegu dokumentów, obiegu zamówień, abyśmy mogli na bieżąco monitorować i kontrolować nasze koszty, czy to na etapie zamówień, czy to na etapie faktur. Tutaj już Państwo widzicie, że dla pozycji energia mamy na poziomie zamówień pięćset złotych, a na poziomie kosztów biurowych widzimy, że z trzech tysięcy złotych, które zostało zaplanowane w ramach tej pozycji kosztowej, tysiąc dwieście trzydzieści złotych zostało już wydanych, wydane i zafakturowane. Zapraszam Państwa na kolejny odcinek. Kolejny odcinek będzie dokładnie na temat, co się dzieje i w jaki sposób monitorujemy koszty i zamówienia względem budżetu. Dziękuję bardzo. Nie poruszyłem jakiegoś tematu. Zapraszam Państwa do komentowania. Jeżeli pytania są bardziej szczegółowe, zapraszam na naszą stronę, tam jest formularz kontaktowy. Proszę o wypełnienie, a ktoś od nas skontaktuje się z Państwem i zrobi albo prezentację danego rozwiązania, albo wystawi Państwu to rozwiązanie do przetestowania. Jeszcze raz dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia.